Jadałem je od wczesnego dzieciństwa. Leniwe, zwane kluskami albo pierogami, to zaiste przepis dla leni. To modyfikacja pierogów z serem, uproszczona tak, by była szybsza i łatwiejsza w przygotowaniu. Pełny przepis, jak zwykle, można znaleźć na blogu. Przygotowałem domowy twaróg i mąkę tortową. Mam też brązowy cukier, sól, kwaśną śmietanę i jajko. Wykorzystam też syrop klonowy i pastę waniliową, ale oba składniki są opcjonalne. Zaczynam od przygotowania sosu. Śmietana będzie jego podstawą. Inną świetną opcją jest jogurt grecki. Dodaję cukier. Syrop klonowy wniesie ciekawy akcent. Na koniec dodaję wanilię. Moim zdaniem świetnie komponuje się ze smakiem leniwych. Wlewam wodę do garnka i włączam kuchenkę. Dodaję też trochę soli. Aby przygotować ciasto, zaczynam od jajka. Oddzielam żółtko od białka. Do misy trafia twaróg. Najlepiej go przecisnąć przez praskę do ziemniaków albo zemleć, aby pozbyć się grudek. Ja często pomijam ten krok, bo mój domowy twaróg jest stosunkowo gładki. Kolejnym składnikiem jest mąka. Skupiam się teraz na białku. Dodaję szczyptę soli. Ubijam białko na sztywno. Ubijanie jest jednak opcjonalne. Różnica w teksturze leniwych z białkiem ubitym a nieubitym jest minimalna, ocierająca się o placebo. Nawet trzepaczka twierdzi, że niepotrzebnie się wysilam. No cóż.
Wracam do ciasta i mieszam składniki. Gdy całość jest gładka, dodaję białko. Czas na najlepszą część. Obficie posypuję blat mąką. Wybieram połowę ciasta i kładę na pokrytym mąką blacie. Toczę ciasto tak, by stworzyć z niego długi wałek. Spłaszczam go nieco i dzielę na pojedyncze kluseczki. Moim ulubionym kształtem leniwych są trójkąty, ale nie ma żadnej reguły, która by to narzucała. Teraz ugotuję kluski. Są delikatne i łatwo się rozpadają, więc wolę delikatnie mrugającą wodę niż mocno gotujący się wrzątek. Wrzucam kluseczki do garnka. Początkowo opadają na dno. Po około minucie gotowania zaczynają wypływać. To znak, że są gotowe.
Wyławiam je łyżką cedzakową i wrzucam do durszlaka, by trochę obciekły. Ważne jest, by nie pozwolić im pływać zbyt długo. W przeciwnym razie zmiękną, nasiąkną wodą i rozpadną się. Do dwóch minut pływania jest bezpieczne. Podaję kluski, póki są gorące. Nakładam kilka do miseczki, po czym dodaję sos. Spróbujmy. Ciasto na bazie twarogu jest mięciutkie i elastyczne. Jeśli chodzi o smak, są raczej kwaskowate. Sos z kolei jest słodszy, co stanowi przyjemny kontrast. Moje wewnętrzne dziecko jest bardzo zadowolone. <laughs> Mniam.